Proszę bardzo. Pan prezydent, proszę.
Witam Państwa na podpisaniu kolejnej umowy o budowę
Panie Przewodniczący. Nie opóźniajmy, nie opóźniajmy.
obiektów w ciągu ulicy Pileckiego. Dzisiaj podpiszemy umowę na budowę trzeciego etapu obwodnicy śródmiejskiej miasta Siedlce od ulicy Prezydenta Kaczorowskiego do ulicy Składowej.
Siądź, siądź.
Jest to zadanie dużo bardziej skomplikowane niż budowa tunelu. Wartość kontraktu to jest 31 548 104 zł i 90 groszy. W przetargu zwyciężyła firma Strabag z siedzibą w Pruszkowie. Dzisiaj podpiszą umowę w imieniu miasta Siedlce pan prezydent Wojciech Kudelski i pan skarbnik Kazimierz Paryła. W imieniu firmy Strabag pan Marcin Zaręba, dyrektor oddziału, i pan Patryk Stasiewicz, kierownik grupy. Witam również pana przewodniczącego Rady Miasta, pana. Mam wrażenie, że pan umowy będą...
Dobrze. No, dla firmy, tak?
Teczkę poproszę.
Dobrze.
To są umowy miasta Siedlce, a pan prezydent ma umowy firmy Strabag.
Panie dyrektorze, podpisaliśmy bardzo ważną umowę. Życzę, żeby firma przede wszystkim na tej robocie zarobiła, żeby wybudowała ją solidnie, a mieszkańcy Siedlec na pewno to docenią. Wszystkiego dobrego życzę.
No, nam jest niezmiernie miło, że możemy się przyłożyć do poprawy infrastruktury w mieście.
Dziękuję bardzo.
A jeśli się uda zrobić to z zyskiem, to pełnia szczęścia.
O, inaczej nie warto byłoby zaczynać, jakbym
Oczywiście.
Cieszysz się? Porozmawiamy potem.
Szanowni Państwo, przy tak ważnej chwili nie może być kilku słów, kilku zdań na temat tej inwestycji. Ja przypomnę pokrótce, że moje prezydentowanie zacząłem od budowy pierwszego i drugiego etapu obwodnicy naszego miasta. No i myślę, że złożyło się na dalszą kontynuację kilka takich bardzo ważnych czynników. Miasto Siedlce w wyniku przemiany struktur politycznych, gospodarczych bardzo zyskało na Na tym, że tereny kolejowe, nadmiar terenów, gruntów zaczął ciążyć polskiej kolei państwowej. I wtedy my skwapliwie skorzystaliśmy z tego i wystąpiliśmy jako miasto, mój poprzednik jeszcze, pan prezydent Symanowicz i ja wystąpiliśmy o pozyskanie terenów, które były już nieprzydatne kolei, a które były w samym centrum miasta. I tak to stało się, że w sposób bardzo tani, część za podatki, część kupiliśmy na przetargu, tutaj te tereny po halach tych kolejowych, razem tu z panem skarbnikiem. Kupiliśmy to i na tym terenie zostały zaprojektowane te nasze drogi. Po drodze, przypomnę Państwu, na drugim etapie był wiadukt kolejowy, solidny wiadukt, odpowiednio wysoki, który był w stanie przepuścić ruch z północy na południe. I my to wzięliśmy bardzo mocno pod uwagę. No i ja oceniam, że to jest około 10 milionów mniej kosztów niż przy koncepcji budowy nowego wiaduktu. Karier, proszę Państwa, ten pas przy torach, to jest coś niesamowitego. To jest dla nas autostrada. To jest bezkolizyjny przejazd przez miasto od północnych granic praktycznie do południowych. I my tej sprawy nie mogliśmy odpuścić. Bo jeśli chodzi o tę inwestycję, to jest to bardzo dobre rozwiązanie, bo jeszcze raz podkreślam, jest to bezkolizyjna droga od Strzały praktycznie po ulicę Łukowską. I myślę, że w obliczu, kiedy stajemy właściwie na progu budowy autostrady z Warszawy do Siedlec, ta droga będzie miała bardzo ważne znaczenie dla miasta i dla całego naszego regionu. Z całą mocą to podkreślam, że nie było innej możliwości. My na takie rozwiązanie po prostu musieliśmy się zdecydować. Wykonawcy życzę, żeby przede wszystkim bezpiecznie te roboty mógł wykonywać. Dla Was to jest codzienny chleb. Ja jestem inżynierem i wiele inwestycji nadzorowałem, realizowałem jako kierownik budowy, jako inżynier. I wiem, że w tej chwili każdy wykonawca walczy o robotę.
A konkurencja powoduje to, że dla nas, dla inwestora są korzystne warunki. Konkurencja powoduje, że schodzicie jak najniżej z ceny, ale musi to być opłacalne. Dobra organizacja pracy, dobre wykorzystanie przede wszystkim sprzętu. Tutaj już się umówiliśmy, że zimy w tym roku nie będzie. Spowoduje, że wykonacie to w czasie, zarobicie na tym, a my powiemy o was dobre słowo, damy dobre rekomendacje. Dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy brali udział w tym procesie, albo udział w tym brali praktycznie wszyscy pracownicy urzędu, radni Rady Miasta. Wiedzieli, w którym momencie rękę do góry podnieść. Za to też dziękuję panu przewodniczącemu i na jego ręce wszystkim. Dziękuję też dziennikarzom za każde dobre słowo, jeśli chodzi o inwestycje w mieście. Bardzo dziękuję. Cieszmy się, bo jest z czego.